I mamy klimat imprezowy, imprezowy, moi drodzy. Tutaj pokaz sztucznych ogni, fire showy wieczorem. A tutaj fruwają dwie takie ładne, piękne papugi, które za chwilę będą nas tutaj mijać i my je pokażemy. Właśnie, gdzie one są? O!
A, już nigdy nie widziałam tak blisko, żeby...
Ładne papugi?
Ale one będą wracać chyba zaraz.
Niebieskie. Tak, one sobie tutaj fruwają, bo to są takie na baterię.
Na baterii.
Słoneczko wyszło. Izabela od razu. Tutaj pasujesz do tych klimatów, pasujesz. Na bogato, na bogato.
A nie, tu chodzi o klimat, a nie wiesz.
Ale też klimat musi być tak, wiesz, bardzo nowocześnie. Zobaczcie, tam drzewki czekają. Słoneczko już się przebija. Przed chwilą była burza.
Tak.
A my się gdzieś tutaj rozbijemy, co?
No.
To gdzie?
No gdzieś na tych na pewno.
No to jeszcze trochę dalej, jeszcze trochę dalej.
Albo w słońcu.
Tam może bardziej tam pod tymi, pod tą trzciną.
Dobrze.
No dobrze, idziemy.
Teraz to robimy.
Idziemy. Przy okazji wam tutaj pokażemy, jak tutaj na Fisher. O, można sobie sziszę zapalić, może sziszę.
Nie, nie, nie.
Izabel, nie chcesz odlecieć?
Nie, nie. Nie, ja nie lubię też. Chociaż gdzieś tam, tam żeśmy palili, no ale... No.
No jest pięknie. Jest pięknie, klimatycznie. Coraz bardziej nam się tutaj podoba. Jutro będziemy oglądać dwa domy, pojutrze będziemy kolejne domy oglądać. Wszystkie oczywiście z Siliu, czyli nie tak jak tutaj mają, mają niektórzy osiedla, które mają białe ściany i płoty, tylko po prostu tak, tak, tutaj usiądziemy. Albo tutaj, albo tutaj.
Albo na albo tutaj.
A gdzie ci wygodnie? Zobacz, czy to nie jest mokre.
No właśnie, zobacz.
No takie sobie.
Nie, to jest dużo wody.
A na tym? To jest dobre tutaj.
No.
Także ja sobie zaraz zamienię na ładniejsze.
No, to jest okej.
O. Pięknie Izabel wygląda.
O, tak, tutaj możemy zostać.
Zrobimy zdjęcie. O.
Zaraz coś zamówimy. A czekaj, to ja muszę tak robić, nie?
No zdjęcie, poczekaj, poczekaj, bo muszę dać mieć zdjęcie na storkę. O! I tam gdzieś słoneczko się przebija. O, tak. To jest cała Tajlandia. To jest mokre, tak?
Tam to jest chyba mokre.
Muszę sobie zamienić, dobra.
To sobie zobacz.
Jeszcze mały widoczek. Ja sobie zaraz zamienię, poczekamy.